Czasami jest tak, że na giełdzie, że o giełdzie mówią przeróżne osoby. Kanał Zero, tu jakieś filmiki, y, Good Times, Bad Times, Poland i tak dalej, i tak dalej. No generalnie każdy o giełdzie lubi mówić, bo tam się zarabia, Friz sobie y, w fundacji rodzinnej nie płaci podatku z zysków kapitałowych. No generalnie youtuberzy bardzo, ale to bardzo to lubią. W dzisiejszym materiale pogadamy sobie o inwestycjach pewnego youtubera, który jest dosyć znany w świecie internetowym. Generalnie zainwestował on chyba milion złotych w taką pewną spółkę, o którą, o której zaraz sobie pogadamy. Przeanalizujemy sobie ruchy Wardęgi na giełdzie i, i może po prostu też wytłumaczę, dlaczego to, co on robi, nie ma żadnego sensu i dlaczego takie oto inwestowanie jest bez sensu, bo myślę, że to jest bardzo ważne. Oczywiście nie jest to żadna porada inwestycyjna, wszystko robicie na własną odpowiedzialność. Dla przykładu, jeśli inwestujecie jaką, w jakąś spółkę, musicie być pewni kilku parametrów, czyli mianowicie, czy spółka w ogóle ma jakieś dane analityczne. Jeśli spółka nie ma żadnych danych analitycznych, tak jak zaraz zobaczycie, to generalnie w taką spółkę nie warto inwestować, bo po prostu nie wiecie, co jest w środku, tak? Tak, tak samo jak, jak kupicie Mystery Boxa, czy co tam youtuberzy sobie kupują. Nie warto, po prostu nie warto. Lepiej inwestować w pewne spółki, które mają pewny kapitał, niż inwestować w spółki, które nie mają żadnych danych analitycznych albo nie mają osób, które w ogóle się nimi zainteresują i mogą dawać jakieś krzywe dane. To jest chyba bardzo proste. Czasami są takie przykłady jak wielka niemiecka spółka Wirecard, chyba tak to się czyta, która miała bardzo duże, nazwijmy to, problemy z finansami i sobie je nadrabiała w taki specyficzny sposób, ale wiadomo, to są rzadkie przypadki. W większości spółek, które mają dużą kapitalizację na poziomie, nie wiem, piętnastu miliardów dolarów, to raczej takie ryzyko jest bardzo niskie, więc przede wszystkim jak chcemy inwestować w jakąkolwiek spółkę, to spółka musi być, mieć duży kapitał, to jest najważniejsze. Ale dobra. Wardęga tutaj mówi w swoim materiale o spółce typu, jest to spółka Outlook Therapies, jest to spółka, w którą zainwestował dwa, czy ile? dwa miliony złotych, o mój Boże, dwa miliony złotych zainwestował w spółkę. Jak sobie przechodzimy do y, środka tej spółki, to zauważymy sobie kilka rzeczy. Mianowicie, że nie ma ona, nazwijmy to, danych aktywnych, tak? W większości sytuacji dane są jakieś stare. Nie ma sytuacji o przychodach, nikt tam ta spółka o przychodach nie mówi. Nie ma sytuacji o działalności, zysku z działalności operacyjnej, nie ma długoterminowych perspektyw, yy, nie ma aktualnych danych na temat niektóre, po, po prostu parametrów nie ma, nie? Marża operacyjna na poziomie minus pięciu tysięcy, czy ilu tam jest, no widzicie, generalnie spółka, nazwijmy to krzak, spółka, znaczy krzak, no, spółka raczej taka, która nie ma za dużo informacji. Spółka, jak widzimy, ma kapitalizację na poziomie trzydziestu pięciu milionów dolarów, miliony dolarów. Więc jeśli jesteście osobą, która chce inwestować jakiekolwiek pieniądze na, na giełdzie, nie inwestujcie w taką spółkę. Dla przykładu, może wam pokażę spółkę, która jest ciekawa i stanowi duży portfel, dużą y, pozycję w moim portfelu. To jest spółka Eli Lilly Company. Jest to spółka, która ma kapitalizację na poziomie siedmiuset miliardów dolarów i jest to spółka, która ma bardzo specyficzne parametry.
Jak sobie zobaczycie, to ona ma, no generalnie bardzo fajne parametry. Wzrost zysku na akcję duży, wzrost przychodów bardzo duży, zysk z działalności operacyjnej bardzo ciekawy, E P S long term bardzo ciekawy. Generalnie spółka, która się charakteryzuje tym, że w przyszłości być może ona urosnąć i być może dać nam zarobić. W późniejszym swoim materiale Wardęga pokazuje, że gra na giełdzie, już bardziej nazwijmy to pewnie, jak on to powiedział, czyli taki day trading, tak? Nie, tak nie inwestujemy na giełdzie. Przede wszystkim, jeśli inwestujemy w spółkę typu Nvidia, to nie sprzedajemy jej po prostu, bo urosła, tylko sprzedajemy ją bardziej w okresie długoterminowym. Jeśli Nvidia spełnia pewne wymagania, takie jak na przykład y, zwiększanie zysków, zwiększanie przychodów, to spółkę możemy dalej trzymać w portfelu, nie musimy jej sprzedawać, nawet jeśli nam urosła i nam zarobiła, bo może nam urosnąć i zarobić jeszcze więcej. W przypadku Nvidia sobie zobaczmy. Cena Nvidia od, nie wiem, pięciu lat urosła gdzieś tam o no, tysiąc procent gdzieś, nie? Nvidia sobie bardzo fajnie urosła. Pytanie, czy Nvidia będzie rosła dalej. Jak sobie zobaczymy do środka Nvidia, czyli czy ona zarabia, no Nvidia zarabia. Earnings per share, czyli zarobek na jedną akcję, jest jak najbardziej na dużym poziomie. Wzrost przychodów jest również na dużym poziomie. Wzrost zysku z działalności operacyjnej również jest na dobrym poziomie i długoterminowa perspektywa wzrostu również jest na poziomie zadowalającym. Czyli po prostu spółka realnie nie jest spółką, która za te pięć lat może upaść, przestać istnieć, nazwijmy to. Po prostu prognozy ma na dobrym poziomie. Dlatego inwestycja w Nvidia nie powinna być na dniach, czyli że o, spółka mi zarobiła już jakieś pieniądze, to po prostu cashuję. Nie, to, to jest bez sensu po prostu, bo jeżeli spółka dalej jest charakterystycznie dobra, dalej ma przed sobą perspektywę, dalej jest relatywnie tania, nazwijmy to, bo Nvidia jest relatywnie tania, sobie spójrzmy wszystkie parametry. Ten wskaźnik pokazuje nam, czy spółka jest, czy cena spółki na ten moment, a następne przyszłe prognozy jest adekwatna do, nazwijmy to, czy jest promocji, no chyba tak to można byłoby określić, czy spółka w tym momencie nadaje się do kupna. Jeśli jest poniżej mediany, statystycznie nadaje się ona do, do kupna. Tak samo jest w przypadku tego wskaźnika, jest to wskaźnik price to sales, który nam mówi, ile mamy cenę w stosunku do sprzedaży danej spółki i tu również jest poniżej mediany, co może nam oznaczać, że spółka jest w tym momencie okazyjna do kupnu. Do tego mamy taki inny parametr, się nazywa price target upside. Ja go bardzo rzadko używam, praktycznie go nie używam, ale wiem, że może być dla niektórych ciekawy. I w przypadku price target upside również widzimy, że spółka charakteryzuje się tym, że jest w okazyjnej cenie do kupna. Nie jest to spółka przewartościowana. Dla przykładu spółka, która jest przewartościowana, Oracle Corporation, jest to spółka tego najnowszego miliardera, Oracle Corporation, i charakteryzuje się właśnie ona tym, że ma bardzo niski ten power, ten price target upside. Jak sobie spojrzymy na wycenę price to earnings, to jest ona bardzo, bardzo wysoko, czyli stosunek ceny do zarobków spółki jest na następne dwa lata jest bardzo, bardzo przewartościowany, jak sobie widzimy.
Y, I tak samo w stosunek price to, price to, price to sales, tak? Nie ma tutaj nic fajnego w tej spółce, patrząc na to, jakie w tym momencie prezentuje sobą wyceny, jaką w tym momencie prezentuje sobą, e, nazwijmy to, zarobki. Więc taki day trading, jak pokazał Wardęga w swoim materiale, pokazuje, że Wardęga e, wiedzę o giełdzie ma bardzo, bardzo, bardzo małą po prostu, bo, bo ciężko powiedzieć, jakąkolwiek ma wiedzę. Po prostu on widział e, na Revolucie opcję inwestowania pieniędzy, podejrzewam, tak? E, z- Zagłębił się w temat i potem sobie sprawdził jakieś rzeczy i domyślił się, że spółka raczej, o, sobie zarobiła, to sobie cashuję i powoli odrabiam. Y, Nie, w taki sposób się nie inwestuje pieniędzy, nie jest to żadna normalna forma pieniędzy, bo spółka typu Nvidia nie jest inwestycją na kilka dni, jest to inwestycja na kilka lat, chyba że gramy na dźwigni, to jest wtedy inny temat na materiał, ale generalnie jeśli ktoś chce szukać materiałów na ten temat, jak inwestować na giełdzie, to jest taki jeden fajny kanał na YouTubie, bardzo obszernie mówi nam o o, o giełdzie. Jest to Tomasz Trela, generalnie najlepszy kanał, jaki może być, jeśli Wardęga lub jakikolwiek widz Wardęgi będzie widział ten materiał. Bardzo polecam tego pana. Ten pan, pan dokładnie wszystko wyjaśnia to, co ja wam wcześniej mówiłem, w bardzo fonet, nie fonetyczny, bardzo taki finezyjny sposób. No, powiedzmy, że to jest taki wykład na studiach typu webinar po prostu. Jak, jeżeli ktoś chce mieć taką wiedzę naj, najwyższego lotu, to oglądając właśnie kanał Tomasza Treli, ten, tą wiedzę będziemy mieć yy, w małym palcu i każdego, na następny kolejny materiał będziemy wiedzieć coraz tej wiedzy większej, aż dojdziemy do momentu, że będziemy nie kupować akcji, ale kupować opcje, ale o opcjach e, może kiedy indziej, może kiedy indziej, bo jest to coś ciekawego. Ale dla, ale dla ciekawskich, e, jakie miałem w ogóle doświadczenie na giełdzie? Ja pokażę jeden z moich portfeli na Yahoo Finance. Mam tam jakiś tam stary portfel, mały bądź mały, ale, ale wspaniały, nazwijmy to. Nie wiem, pokażę wam, ile ja na przykład zarobiłem na giełdzie. To ja mam w tym portfelu od, nie wiem, tego roku dwadzieścia procent stopy zwrotu, czyli jest to jakieś sto dolarów na plusie. Nie jestem wielkim inwestorem, patrząc na ten portfel, ale co nie znaczy, że moje inwestycje nie są trafne. Jak widać, moje inwestycje się sprawdzają. dwadzieścia procent w pół roku jest to dobra stopa zwrotu. Do tego mam jeszcze wiele spółek, między innymi polskich, skeszowanych. Mam już jakiś zysk zapewniony, bo po prostu tak to wygląda. Ten portfel nie jest wiadomo aktualny, jeśli to jest w sumie taki stary portfel. Nie wiem, czy tam coś się pozmieniało, czy nie, ale między innymi widać, jakie spółki ja tam mam w portfelu. Możemy sobie zobaczyć ten portfel w sumie, co to dokładnie jest. Jest to spółka typu, nie wiem, sobie zobaczmy. Jest tu jakaś Nvidia, coś tu AppLovin, T S M C, Futu, Google, no jakieś tam spółki, które się charakteryzują, charakteryzowały tym, że będą miały dobre perspektywy na przyszłość. No i po prostu takie spółki ja sam osobiście wybieram. Te spółki między innymi, czyli te spółki, które mogą potencjalnie rosnąć, są na moim kana- kanale omawiane. Więc jeżeli ktokolwiek z Was chce inwestować fajnie na giełdzie, to ja polecam swój kanał, aby do, doinformować się trochę w tym temacie. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, elo elo.